Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. To jest czytanie tygodniowe dla raczków od 1 do 7 sierpnia na bieżący tydzień. Raczulisie, pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne i nie będzie ono rezonowało ze wszystkimi z Was, więc bierzecie tylko i wyłącznie to, co jest dla Was, a resztę zostawiacie. Kochani subskrybenci, dziękuję Wam, że jesteście, że oglądacie, jesteście wspaniali. Dziękuję Wam za komentarze, lajki, że czytania Wam się podobają. Doceniam. Natomiast dla osób, które oglądają mnie bez subskrypcji, to też proszę Was o zasubskrybowanie właśnie kanału oraz włączenie dzwoneczka, który poinformuje Was o nowym filmie na kanale. Kochani widzowie, którzy oglądacie mnie po raz pierwszy, zapraszam Was do opisu pod filmem oraz do opisu kanału i też zapraszam do oglądania i zachęcam do subskrypcji. Kochani, zaczynamy od karty opiekuńczej dla raczulisiów na ten tydzień. Jaka karta opiekuńcza, jaka afirmacja dla Was na bieżący tydzień? To są osiągnięcia. Osiągnięcia. Goń za swoimi marzeniami, będziesz zaskoczony, dokąd cię zaprowadzą. O, chwileczkę. Lecą marzenia. One chcą, żeby je gonić, widzicie? Tylko nie ja, bo ja nie jestem rakiem, to ja ich nie będę gonić, wy je gońcie, kochani. Gońcie za swoimi marzeniami, będziecie zaskoczeni, dokąd was zaprowadzą. Dobra. Co wobec tego dla raczulisiów może wydarzyć się w tym tygodniu? Co może wydarzyć się w miłości? Co w pracy? Jak z kaską? Oraz jaka rada? Co dla moich raczulisi kochanych? Oprócz tego, że mają gonić za marzeniami. <laughs> Okej. Co może wydarzyć się? Co może wydarzyć się w miłości? Co w pracy i co w finansach? Oraz jaka rada? Tak. Okej. W tle czytania as mieczy.
Gwiazda, kochankowie. Gwiazda, kochankowie. 9 pucharów. Dobrze, wielkie sprawy. Zobaczymy, co to za prawda i co to za nowy początek. Co może wydarzyć się? Może wydarzyć się 6 pentakli. 6 monet inaczej. Kochani, możecie Wy udzielać komuś pomocy lub otrzymywać pomoc na różnych płaszczyznach. Może taka pomoc będzie Wam potrzebna, może o taką pomoc będzie trzeba się zwrócić, a może ktoś będzie zwracał się o taką pomoc do Was. To jest też branie udziału w różnych, słuchajcie, akcjach społecznych, wolontariatach, ale niekoniecznie, może to być po prostu upiększanie domu, zmiana wystroju. Może dla kogoś. Słuchajcie, no może mieć miejsce dobrobyt i dobre stosunki z ludźmi ogólnie. Może to być wsparcie finansowe, może być to wsparcie emocjonalne, może to być jakiś prezent, może jakieś urzędowe fundusze, które do Was idą. Nie wiem, może. Co dla niektórych to jest też dobre wykorzystanie zasobów pieniężnych. A czy to będzie dobroczynność w Waszą stronę, czy Wy będziecie okazywać tę dobroczynność, umiejętność dzielenia się i dawania, to się dopiero okaże. Gdyż, kochani, wiecie, ta karta szóstki monet, ona mówi o takiej dobroczynności i wysiłkach ludzkich, które podejmuje się w celu przywrócenia sprawiedliwości i równości w niesprawiedliwym świecie. Więc to ma istotne znaczenie w tym tygodniu. <clears throat> Przepraszam, bo to jest moment, w którym Wy nie skupiacie się wyłącznie tylko i na tym, aby zdobywać, ale jakby odnaleźć radość z dzielenia się tym, co się zdobyło. Natomiast co mogłoby tu w jakiś sposób się na przykład pokazywać dla relacji, dla związków? To może być taki nierówny związek, w którym wiecie, jedna strona daje, a druga wyłącznie bierze. A wiecie, że jak jedna strona tylko daje, a druga bierze i nic nie daje od siebie, to znaczy, że oczywiście to wiadomo, że nie ma równowagi, ale to znaczy, że ta druga osoba, która tylko bierze, a nic nie daje, nie polega to u niej na jakichś takich prawdziwych wartościach, nie polega to na takim systemie wartości, jaki macie wy.
I im więcej dajecie, tym mniej dostaniecie. Bo skoro nikt nie daje, a wy dajecie coraz więcej i wciąż dajecie, albo dajecie cały czas, a ten ktoś nic nie daje od siebie, a trzeba zaprzestać dawać. Dlaczego? To dotyczy oczywiście wszystkiego, dlatego że brak równowagi powoduje brak szacunku, niedocenianie tego, ale też co istotniejsze akurat dla związków, jeżeli ten związek jest nierówny, no to jeżeli jedna osoba daje, to daje ta osoba, która kocha, a bierze ta osoba, która jest neutralna. Tu nie chodzi o to, że ona w ogóle nie kocha, ale na pewno kocha mniej, albo w ogóle nie kocha. Po prostu może jest w czymś z przyzwyczajenia, z obowiązku, z tego, że tak trzeba, że z kimś trzeba w życiu być. Bo słuchajcie, gdyby ta osoba miała dla Was serce, ona by to serce Wam okazywała i byłaby ta równość w dawaniu i w braniu. I gdyby miała serce, to szanowałaby to, co dostaje od Was i chciała też dać, odwdzięczać się, tak? Dać coś w zamian. Przede wszystkim oraz doceniałaby to właśnie w taki sposób, między innymi dając od siebie również, aby zrównoważyć wymianę. Kochani, co wobec tego w miłości? W miłości dwie buławy. Ja jeszcze tutaj w tych szóstce monet, słuchajcie, właśnie to jest też tak, że to są jakby, jeszcze chodzi o finanse i o pracę. To może być tak, że ktoś może potrzebować wsparcia finansowego lub odwrotnie, wy możecie go potrzebować lub wy możecie być osobą, która tego wsparcia będzie udzielać, tak? Finansowego dla kogoś. Może będziecie mieć taki przepływ gotówki, jakąś pożyczkę, nie wiem, premię, cokolwiek, nagrodę. No ale to się okaże. W miłości dwie buławy, a więc, kochani, dwie różdżki, tutaj akurat w tej karcie. To jest karta, która uczy cierpliwości. Wskazuje też na takie sytuacje, kiedy konieczne będzie podjęcie jakiegoś wyboru. Ta karta jest czasem rozmyślań, rozterek, a w życiu uczuciowym może pojawić się niepewność i poczucie braku stabilizacji u boku obecnego partnera. Dlaczego? No dlatego właśnie, o czym powiedziałam przed chwilą. Jeżeli czujemy, że ktoś nam nie daje albo nie odwdzięcza się, nie ma wymiany, nie ma równowagi, to znaczy, że komuś zależy mniej lub komuś nie zależy w ogóle. To znaczy komuś zależy, żeby z kimś być, ale niekoniecznie z wami, więc bierze, ale nic nie daje.
Albo daje niewiele. I nie zwraca na to uwagi. Dlaczego? No bo mu nie zależy. Bo nie będzie szanował, bo nie będzie doceniał. I kochani, czasami tak jest, że te rozmyślania i te rozterki być może są konieczne. W życiu uczuciowym, skoro pojawia się niepewność i nie ma poczucia stabilizacji, no to oznacza, że właśnie dlatego nie ma tego poczucia stabilizacji. Bo wiecie, jak nie ma równowagi, to ktoś może czuje się dobrze, kiedy jest wolny. A wy czujecie się źle, bo jesteście do kogoś teoretycznie przyspawani i wam się wydaje, że dajecie, dajecie, przecież jesteście, nie wiem, w związku, w relacji, mieszkacie z kimś, a ten ktoś tego... Po prostu spójrzcie w lustro. Dlatego, że pojawienie się tych sprzeczności w dwójce buław mówi o tym, że wy zasługujecie na więcej. Tutaj, wiecie, tu mogą być różne różnice charakterów, znaczy mogą być w ogóle różnice charakterów pomiędzy dwoma osobami. Tak, mogą być, ale to raczej nie z tego wynika, bo jak tak jest, no to wtedy, jeżeli są takie różnice, no to wtedy, że tak powiem, rozstajemy się, bo nie jesteśmy w stanie tak funkcjonować, tak? I nam to przeszkadza, więc to jest jakby inny powód. A to na to nie wygląda, bo wygląda na to, że jedna osoba chce i daje, a druga nie chce i bierze, tak? Skoro nic nie daje od siebie. Bo jej nie zależy. Najprawdopodobniej. Ale słuchajcie, to jest też obawa przed tym, aby się właśnie bardziej zaangażować. No może któraś ze stron, ta, która mniej daje, obawia się przed tym zaangażowaniem, ale wiecie, trzeba podjąć decyzję i dokonać wyboru, gdzie się chce te działania ukierunkować, w którą stronę. Po prostu wybierz, tak? Bo w tej karcie jest partnerstwo, jest to niby pełen sukcesów związek, aczkolwiek no tego w szóstce monet nie widać i dwójka buław na to na razie też nie wskazuje. Raczej jest to obojętność, bierność, brak decyzji, rozstaje dróg i wskazówka do tego, abyście w końcu zaczęli działać, więc po prostu każdy musi działać w tej sytuacji, w której jest, bo każdy jest w innej sytuacji. Ale słuchajcie, wiecie, to jest taki wybór, że jak się dokona złego wyboru, to można nie mieć już szansy, aby sięgnąć po drugą możliwość dla siebie, tak? Ale musicie być świadomi tego, że się chce coś zmienić lub stworzyć, tak?
Bo no, na chwilę obecną, może mówię to do niewielkiej ilości raków, ale do kogoś to jednak mówię, że u niektórych ten związek będzie partnerski, a u niektórych nie będzie, tak? I trzeba podjąć jakąś decyzję. Być może jakąś rozmowę, natomiast ja już kiedyś wspominałam o takiej sytuacji, że jeśli ktoś nie traktuje nas do końca poważnie albo nie traktuje nas jako osobę docelową, tylko jako osobę na przykład tymczasową Was traktuje, no to z taką osobą powodowanie, znaczy chęć doprowadzenia do rozmowy będzie się kończyła uciekaniem od tej rozmowy, brakiem czasu na tą rozmowę z drugiej strony. Wiecie, ona będzie miała na wszystko czas, tylko nie na tą rozmowę. Choćby to trwało 5 lat, to będzie to Wam mówiła 5 lat dziennie. Jakby będziecie chcieli codziennie rozpoczynać rozmowę, że coś jest nie tak, co jest nie tak, jak Wy się czujecie, jak jest, a jak chcecie, żeby było i że ta osoba po prostu no, żyje sobie sama, tak? Osobno, jako jednostka, a nie z Wami. To ja już wspominałam kiedyś o tym, że im częściej będziecie o to pytać, a oczywiście należy o to zapytać, ale raz. Bo wiecie, ta osoba może nie mieć faktycznie, jeżeli, nie wiem, wychodzi do pracy, czy wróciła z pracy i chce na przykład, nie wiem, zjeść obiad, no to wiadomo, że to nie jest dobry moment, tak? Ale jeżeli żaden moment nigdy dla tej osoby nie jest dobry, nie powtarzamy tego pytania, nie powtarzamy prośby o rozmowę, bo rozmowa jest celowo unikana. A w momencie, kiedy Wy zaczynacie, nie dostajecie od razu rozmowy, odpowiedzi, konkretnych decyzji, konkretnych odpowiedzi, tylko wymijające albo w ogóle, no to taka rozmowa po prostu dla tej osoby ma się nigdy nie odbyć, bo ona nie chce, żeby ta rozmowa się odbyła. I jak będziecie do tej rozmowy chcieli doprowadzić, to będzie coraz większa agresja z drugiej strony. Ta agresja może doprowadzić do bardzo złych rzeczy, czego oczywiście nie życzę raczulisiom, aczkolwiek jeżeli do tej rozmowy nie da się doprowadzić raz skutecznie, to po prostu, wiecie, każdy decyduje za siebie, ale jeśli ktoś jest wolny, decyduje sam za siebie, wiecie, nie wiem, nie ma dzieci z tą osobą, nie musi brać rozwodu z tą osobą jeszcze, to po prostu zbiera się swoje rzeczy i się wychodzi. Tak się po prostu robi. Bo inaczej nigdy nie zacznie się być traktowanym poważnie. Na serio. Ale to dla każdego co innego. Może to jest dla nikogo, może dla jednej osoby, może nikt nie musi tego robić, ale jeśli ktoś musi, to nie doprowadzać do rozmowy, której ktoś nie chce odbyć latami, miesiącami, dniami. Nie, nie robić tego. Zrobić to raz. Jeśli osoba nie chce, nie ma czasu, ma wymówki, nie ma sposobu, tylko ma powody, no to jest wszystko jasne, logiczne, nie trzeba chyba nic więcej mówić. Co wobec tego w pracy i w finansach? W pracy i w finansach jest paź buław. Skarby. Paź buław to są możliwości otrzymania jakichś nowych propozycji, ważnych zadań. Może to być także oczywiście nowe stanowisko, może być to awans albo jakieś nowe zlecenie, nowy projekt.
który będzie realizowany poza granicami dotychczasowych obowiązków, poza dotychczasową odpowiedzialnością. Coś nowego, coś, co poszerzy to obowiązki, tą odpowiedzialność. I to jest też dobry czas pod względem finansowym. Może być też dobrym czasem zwrotu z inwestycji. Może to być nowe przedsięwzięcie, nowy projekt, jak narodziny jakiegoś nowego pomysłu i rozpoczęcie i urzeczywistnianie nowych spraw, bo to już jest podjęcie działania, to już jest jakieś działanie, tak? Buławy. I tu może wrzucicie się w wir pracy nad jakimś nowym działaniem, nowym projektem, nowym pomysłem twórczym i będziecie podchodzić do tego entuzjastycznie. Co wobec tego w Radzie? No więc ta dwójka buław, no właśnie, ta dwójka buław tutaj, kochani, wygląda na szóstka pentakli wygląda tutaj na korespondowanie z dwójką buław, czyli z miłością bardziej niż z tym paziem buław, ale to dla każdego może być inaczej. Co w takim razie jako rada dla Was? Jako rada dla raczulisiów jest 8 kielichów. 8 kielichów w radzie, kochani, to przede wszystkim ta karta radzi Wam, abyście pozostawili obecne okoliczności dla czegoś nowego. No właśnie. Może ta decyzja, może trafiłam do jednej osoby, może do kilku, do niewielu, ale może ta decyzja w miłości dotyczy, kochani, wyboru może jednej z dwóch osób, a może wyboru nie tej osoby, z którą się jest, bo w ósemce kielichów, słuchajcie, to jest kwestia tego, że to jest też symbol osoby, która nie potrafi przebywać w jednym miejscu, która nie wie czasami sama, czego chce, często zmienia zdanie, zmienia plany. Tu jest też mowa o osobie skłonnej do różnego typu uzależnień, do osoby podchodzącej do wszystkiego z dystansem i być może z taką osobą macie w relacji, w miłości do czynienia i dlatego nie ma równowagi. No nie ma równowagi, bo jeśli ktoś nie myśli o nas, tylko myśli o potencjalnie kimś innym i szuka kogoś innego, no to nie będzie myślał o nas i nie będzie dawał nam nic i nie będzie równowagi. Na przykład. Słuchajcie, w miłości w ogóle ósemka kielichów jest wypaleniem uczuć. Może oznaczać odejście, separację, rozwód, zmienne decyzje, oddalenie fizyczne, emocjonalne, jakieś rozczarowania i związki Takie, wiecie, to jest też uczucie rozwijające się w niesprzyjających warunkach. Dla ósemki kielichów dla pracy i finansów to jest też sygnał niezdrowych sytuacji w pracy, gdzie mogłyby się pojawiać konflikty, nieporozumienia, jakieś uczucie niedocenienia, odejście z pracy, rozpoczęcie nowych działań na gruncie zawodowym. Jeżeli faktycznie nowa praca i odejście jest związane z pracą, jeżeli jest to dla kogoś, że ktoś odchodzi z pracy, ma nową pracę, nowy pomysł i odchodzi i stąd ta ósemka radą, żeby odejść, żeby iść na przykład w nową pracę, jeżeli ktoś tak ma, to okej, ale jeżeli u kogoś praca jest okej, tak, jesteście doceniani, czy nie ma tam nieporozumień, konfliktów, nie planujecie z pracy odchodzić, no to oznacza, że jest to ósemka kielichów dotycząca uczucia w relacjach i w związkach, tak. No trzeba, tak jak mówię, zastanowić się nad tym, czy ta osoba ma zamiar zacząć coś dawać od siebie, czy nie, ale jeśli trwa to chwilę, znaczy słuchajcie, tu nawet nie chodzi o to, bo czasem takie rozmowy to jest taka oczywista oczywistość, no jeżeli z kimś jesteśmy lub z kimś mieszkamy lub z kimś jesteśmy w relacji i ktoś nie daje, wiecie, jak ktoś się chce angażować, to się angażuje w miarę sukcesywnie, ale się angażuje, tak, jest progres. A jeśli nie ma progresu i się nie angażuje, no to zastanówcie się, jaki skutek będzie miała ta rozmowa, bo nie bądźcie też rozczarowani tym, że podejmiecie rozmowę i usłyszycie odpowiedź prawdziwą, bo możecie ją usłyszeć. Ona nie będzie dla Was miła, ale prawdziwa. Ale jeżeli ktoś musi kogoś mieć, wiecie, tymczasowo i dopiero jak sobie znajdzie następną osobę, to dopiero ewentualnie z Was zrezygnuje, no to przedłużacie sobie swój ból i swoje cierpienie, przedłużacie zaangażowanie jednostronne, a nigdy nie dostaniecie nic w zamian. Bo możecie tak żyć latami. Ale może tak akurat nie być dla wielu z Was, może dla nikogo. Kochani, w tle był as mieczy. As mieczy to wiecie, to jest symbol jakiegoś nowego początku, to jest symbol czegoś, siły, która już się nie zatrzyma. Pod spodem jest gwiazda, czyli jest jakaś nadzieja, spełnienie marzeń, są kochankowie i miłość własna, czy w ogóle szczęście, spełnienie w 9 kielichach. No więc dla niektórych może to być jakaś druga osoba, tak? Może ktoś ma taką drugą osobę w tle i dlatego nie ma równowagi w waszej relacji i nie, że tak powiem, nie ma zamiaru dawać do tej relacji więcej i się angażować. A może wy macie tą drugą osobę i wybierzecie po prostu tą drugą osobę, tak? Nie wybierzecie tego, co wam nie daje, nie daje wam równowagi. Będziecie po prostu wtedy od tego odchodzić. Tak? Skarby kochane, osiągnięcia macie gonić za swoimi marzeniami, a będziecie zaskoczeni, dokąd was doprowadzą. A doprowadzą was pewnie do szczęścia i do spełnienia, jak tam pod spodem, pod asem mieczy w gwieździe. I tego wam życzę. A kochani, życzę wam miłości, życzę wam dobrych energii, wszystkiego co najlepsze, spełnienia i buziaczki, kochani, do zobaczenia, do następnego razu.